Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Czas na prezentację takiego ogromnego zestawu. <laughs> Ogromnego. Pudełko jest rzeczywiście ogromne jak na modele w skali H0E, czyli wąskotorowe. Taki zestaw trafił do mnie już jakiś czas temu. Niestety nie było czasu, żeby go pokazać. Nadrabiam teraz, próbuję pokazać to, co do mnie spłynęło. Ogromne pudełko. Wydawać by się mogło, że jakiś ogromny zestaw zawierający zarówno tabor, jak i tory. No niestety jest to tylko zestaw taboru. Trochę za duże pudełko, uważam, że zdecydowanie za duże jak na tak mały zestaw taboru. Nawet mi się tutaj w kadrze nie chce zmieścić ten zestaw, a co dopiero gdzieś tam na półkach i tak dalej. Lokomotywa spalinowa, to zestaw austriacki kolei wąskotorowych. Zaraz pokażę po kolei wszystkie elementy. Plus <clears throat> tutaj mamy cztery wagony, jeden osobowy, dwa wagony kłonicowe, takie platformy i wagon taki bagażowo-towarowy, kryty. I tutaj zaraz pokażę elementy też, bo jest tu kilka ciekawych elementów, które warto po prostu jest pokazać. No to zaczniemy od lokomotywy. Lokomotywa jest modelem dźwiękowym. To już nie pierwsza lokomotywa tej konstrukcji, którą mam w moich kolejach wąskotorowych. Też ze względu na to, że te lokomotywy były używane jako typy próbne właśnie w Bułgarii i stąd też jakiś taki sentyment powstał we mnie do tych modeli, a szczególnie też dlatego, że mają piękne wiązary. Zobaczcie, piękne są te lokomotywy, rzeczywiście aż trudno nie oddać im tego, że mają ogromny wdzięk. Zresztą spójrzcie, lokomotywa 2095 005-1, piękne, w pięknym takim już współczesnym bardziej malowaniu. Pokazuje dach, piękne, trójwymiarowe tutaj wentylator piękny, wymiarowy. Zobaczcie trąbki. Trąbki są trójwymiarowe i są, słuchajcie, mają trójwymiarową tutaj. No ta trąbka jest po prostu piękna. Może ciężko jest tak dokładnie. <clears throat> Muszę postarać się to zrobić dłonią. O, teraz pięknie ją widać, tą trąbkę.
I zobaczcie, to coś ciekawe tutaj, zawsze mnie intrygowały te sprzęgi rokowskie, ale one tutaj mają taką jakby, one jednocześnie pełnią jakby funkcję tego zderzaka, bufora. Zresztą można je łączyć, te wagony, nie tylko za pomocą tego oczkowego sprzęgu, ale można je łączyć też właśnie za pomocą takich dodatkowych elementów, które zaraz Wam pokażę. Odstawię tylko lokomotywę w bezpiecznym miejscu i zaraz gdzieś tutaj w tych częściach, bodajże, tak, w tych częściach dodatkowych zaraz pokażę tabliczki fototrawione, ale najpierw pokażę ten element, te brązowe elemenciki tutaj. Może to ciężko zobaczyć, ale może uda się oddzielić. O, widzicie? Te brązowe elemenciki do łączenia właśnie taboru. Bardzo fajny patent ze strony właśnie Roco. No i tutaj fototrawione tabliczki, zobaczcie. Mamy tutaj fototrawione tabliczki do lokomotywy. Może trzeba będzie to w ten sposób pokazać. I fototrawione tabliczki również do wagonu tego krytego. Tak, w ten sposób pokażę. Oczywiście austriackie. Piękna sprawa, bo uważam, że fajnie to zostało zrobione. No zresztą mamy mnóstwo tutaj takich części do montażu, do lokomotywy. Podejrzewam, że też do wagonów trzeba by się tutaj przyjrzeć też instrukcji dokładnie, ale mamy tutaj, już widzę z daleka, że na przykład tutaj są pełne zgarniacze. Może tak, wezmę ten jeden woreczek tylko i zaraz spróbuję to tutaj pokazać. O, widać te zgarniacze, prawda? Fajna rzecz. Także tak, to była lokomotywa. Teraz wagon osobowy. Odstawię tutaj te rzeczy. Wagon osobowy. Zastanawiałem się, czy nie dokupić sobie jeszcze takiego samego wagonika, ale ponieważ raczej ciężko byłoby zobaczyć gdzieś na polskich szlakach takie wagony, nie spotkałem się z takimi małymi wagonikami, więc stwierdziłem, że nie będę tworzył takiej kolekcji wagonów austriackich, ale śliczny jest ten wagonik, jest jakąś taką chyba nowością w sumie w produktach, które ma Roco. Zobaczcie nawet coś niesamowitego, jak wspaniale i fajnie, jak na te możliwości dzisiaj produkcyjne można było odtworzyć podwozie z wieloma tutaj ciekawymi elementami konstrukcyjnymi, napisami, Tutaj mamy jakby przedział ustępowy, toaletę. No, ciekawie, ciekawie to zostało zrobione. To jest wagonik osobowy, dwa wagoniki kłonicowe. Z tymi wagonikami kłonicowymi jest trochę taki problem, że one są tutaj wciśnięte i niestety jeden z tych wagoników przybył do mnie ze złamaną kłonicą. Ponieważ te kłonice są zamontowane na stałe, nie są one elementami do montażu. Bardzo ciekawa konstrukcja. Zresztą jeszcze wrócę do tego wagonu osobowego, bo chciałem zerknąć, cóż tu mamy za konstrukcję. BI, BI łamane przez S, 38, 51 i 8. Taki to jest wagonik. Natomiast te wagoniki kłonicowe, tak jak wspominałem, problematyczne jest tutaj to, mało tutaj oznaczeń, prawie nic. Tutaj są oznaczenia, przepraszam, bo bym skłamał i tutaj bym Was wprowadził w błąd. Jest informacja, tylko ciężko będzie ją odczytać z filmu. Wagon konstrukcji SSM łamane przez małe s 38 36 805 kreska 5 do 60 km na godzinę. Ciekawostką jest to, że jest to wagon <clears throat> czteroosiowy i też zobaczcie na filigranowe tutaj elementy. Trochę ma to oświetlenie, ale filigranowe elementy zamontowane na tym wagonie kłonicowym. Takich wagoników są sztuk dwie i na końcu tradycyjny, znany już wielu z Was, a mnie przede wszystkim, ponieważ takich wagonów mam kilka tutaj, niestety <clears throat> odpada mi, nie odpada, tylko po prostu muszę zamontować ten trzpień od wózka. Bałem się po prostu go wciskać na siłę i on mi tutaj gdzieś uciekł. W tej chwili muszę go na nowo. Może mi się uda to na wizji, może się nie uda. Nie chcę w tej chwili tutaj tego robić. Zrobię to później. Także ten wózek sobie zaraz zamontuję. I mamy tablicę tutaj, tak jak wspominałem, te wszystkie oznaczenia są fototrawione. Nadal mam troszeczkę problem z ostrością i z światłem. Dzisiaj jest taka kiepska pogoda i muszę to nagrywać tutaj. I zobaczcie tutaj po raz kolejny ten ciekawy sprzęg, taki imitujący praktycznie zderzak, <clears throat> połączenie między wagonami. Bardzo fajny patent, uważam, że te wagoniki Roco mają. To tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Tak jak widzicie, ogromne pudełko, a tak naprawdę w środku niewiele taboru. Jeszcze może zajrzę do środka, zobaczę, czy są jakieś instrukcje. Tak, są instrukcje. Zaraz zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy. Na pewno jest instrukcja od lokomotywy.
W dwóch wersjach pewnie, ponieważ jest też wersja, my mamy wersję dźwiękową, czyli ten zestaw jest o numerze 555301. No i tutaj elementy, można sobie pewnie różne, nawet płytkę widzę kupić, czy tam doszukać się różnych elementów tej lokomotywy. To jest cenne znalezisko, czy cenne źródło informacji. Tutaj ten wagon A, czyli wagon, który ten pasażerski. Tutaj w środku mamy wagon ten tak zwany bagażowy, czyli ten tutaj zatytułowany jako wagon D, jako czwarty. I nie wiem, czy jeszcze jest jakaś informacja na temat wagonów kłonicowych. Tego nie widzę. Nie widzę, tylko te dwa są tutaj. A w pozostałych wagonach niestety nie mamy żadnej informacji. Informacje dotyczące eksploatacji. Tutaj pewnie będzie też trochę informacji na temat dekodera i samej lokomotywy. Jeszcze raz w różnych językach i trochę piktogramów, też informacji na temat konstrukcji, sposobu wyjmowania tutaj z pudełka. Oczywiście tutaj mamy troszeczkę inaczej to zamontowane, pokazane, gdzie umieszczać poszczególne tabliczki, silnik jak jest montowany i jak są rozłożone funkcje w dekoderze Plux 22, o ile mi dobrze tutaj widać. Wyjścia poszczególne 22, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby tutaj był dekoder Next 18, ale tej informacji tutaj może tak, zerknę jeszcze, jakie tutaj, tak, nie, tu jest dekoder akurat 16-pinowy, to też taka ciekawostka już, te 16-pinowe, a nie, przepraszam, jest przystosowany zarówno do dekodera 16, jak i 22-pinowego, a więc całkiem fajne rozwiązanie. Widocznie jest wystarczająco miejsca, żeby sobie po prostu zobaczyć ten, żeby sobie tam założyć dekoder i wszystko, żeby pasowało. Jeszcze tylko może u góry na moim testowym torze pokażę Wam dźwięki tej lokomotywy. Jako że jest to unboxing tego zestawu, to warto Wam to pokazać. Ja teraz jeszcze tutaj zmontuję do końca ten wózek od wagonu bagażowego, no i zrobię jeszcze dogrywkę z mojego biurka, pokażę Wam dźwięki tej lokomotywy. Także do następnej sceny. No i obiecana scena tutaj, jeśli chodzi o dekoder dźwiękowy, to już tutaj na moim biurku Pokazuję lokomotywę i jakie funkcje ona tutaj sobie może realizować. Miałem trochę problem z dekoderem, musiałem go zrestartować. Na szczęście Roco dał instrukcję i łatwo, szybko odnalazłem CV-kę, którą trzeba było zmienić, aby zrestartować. Być może coś gdzieś było wyciszone albo w jakiś sposób przeprogramowane niechcący, bo już gdzieś ta lokomotywa była gdzieś tam chyba testowana przeze mnie. Mniejsza o to, po prostu wracam do tego unboxingu, dlatego też wracam również do prezentacji dźwięków. A więc światła jak światła, natomiast same dźwięki proszę bardzo.
Einsteigen bitte. Abfahrt.
To tyle z prezentacji. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia na małych torach. Cześć!